Czy moneta może opowiedzieć historię kraju? Czy kawałek miedzioniklu może przenieść nas do czasów Mieszka Pierwszego, Bolesława Chrobrego czy Jadwigi? Dziś zabieram Cię w podróż przez jedyną w swoim rodzaju serię monet kolekcjonerskich. Przed Tobą Królowie Polski, piętnaście monet, piętnastu władców i ponad tysiąc lat historii wybitych w metalu. Usiądź wygodnie. To nie tylko opowieść o monetach. To lekcja historii zamknięta w numizmatach. Seria Poczet Królów i Książąt Polski to nieformalna nazwa nadana przez kolekcjonerów zestawowi monet emitowanych przez Narodowy Bank Polski w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Rozpoczęta jeszcze w czasach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, przetrwała zmiany polityczne i gospodarcze, ukazując władców Polski od Mieszka Pierwszego po Zygmunta Pierwszego Starego. Choć nie była to seria numizmatyczna ogłoszona oficjalnie jako cykl, kolekcjonerzy szybko zauważyli wspólny motyw. Historyczni władcy, portretowani w godny, realistyczny sposób, z zachowaniem szczegółów twarzy, brody, korony i stroju. Wszystkie wizerunki to klasyczne popiersia, dostojne i proste w przekazie. Pierwsza moneta z serii. Popiersie Mieszka ukazane w stylu klasycznym, z królewskim profilem, brodą i koroną książęcą. Jego spojrzenie surowe, poważne, to ojciec polskiej państwowości. Mieszko to pierwszy historyczny władca Polski, który przyjął chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, co uznaje się za początek państwa polskiego. Moneta ukazała się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, a jej nominał to pięćdziesiąt złotych. Kolejna moneta została wyemitowana rok później. Był to rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i podobnie jak u poprzednika, nominał to pięćdziesiąt złotych. Na monecie został przedstawiony wizerunek Bolesława Chrobrego, pierwszy koronowany król Polski. Władczy portret z bujną brodą i królewską koroną. Oblicze dumne i silne, symbol wczesnego państwa Piastów. Bolesław Chrobry kontynuował dzieło ojca. Został koronowany w tysiąc dwudziestym piątym roku i prowadził ekspansję terytorialną, wzmacniając pozycję Polski w Europie. Kazimierz Odnowiciel, nominał pięćdziesiąt złotych, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Władca okresu odbudowy po kryzysie. Jego twarz spokojna, ale stanowcza, jakby oddająca determinację, z jaką przywracał państwowość. Kazimierz powrócił do Polski po okresie rozbicia i najazdów, odbudowując struktury państwa po kryzysie monarchii. Bolesław drugi Śmiały, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, nominał pięćdziesiąt złotych.
Bolesław drugi Śmiały, znany również jako Bolesław Szczodry, był jednym z najbardziej kontrowersyjnych władców Polski. Na monecie ukazany z ostrymi rysami twarzy, z wyrazem siły i ambicji. Jego panowanie było pełne konfliktów z Kościołem, w tym głośnego przypadku z biskupem Stanisławem, który zakończył się morderstwem duchownego. Po tym wydarzeniu Bolesław musiał uciekać z kraju. Władysław pierwszy Herman, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, nominał pięćdziesiąt złotych. Jego oblicze nieco spokojniejsze, z rozbudowanymi wąsami i delikatniejszą linią twarzy. Postać wyważona, jak jego styl rządzenia. Był ojcem Bolesława Krzywoustego i władcą, który panował w czasach rozbicia dzielnicowego. Choć nie był zbyt silnym monarchą, starał się utrzymać stabilność w państwie, decydując się na kompromisy polityczne. To za jego rządów Polska weszła w okres rozbicia dzielnicowego, który trwał przez wiele lat. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Bolesław trzeci Krzywousty. Nominał pięćdziesiąt złotych. Silna, zdecydowana twarz. Broda i długie włosy nadają mu bojowego charakteru. Bolesław zasłynął jako sprawny wojownik i reformator. To on wprowadził zasadę senioratu, która niestety przyczyniła się do rozbicia dzielnicowego. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Moneta o nominale pięćdziesięciu złotych z wizerunkiem Jana trzeciego Sobieskiego. Był on jednym z najwybitniejszych władców Polski. Jego największym osiągnięciem było zwycięstwo pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy to, jako król Polski, uratował Europę przed najazdem Imperium Osmańskiego. Sobieski uchodził za wybitnego stratega, a jego moneta stanowi symbol jego zasług wojennych. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty i moneta o nominale stu złotych z wizerunkiem Przemysława drugiego. Jest to portret króla tragicznego, koronowanego i wkrótce potem zamordowanego. Jego twarz na monecie to połączenie dostojeństwa i surowości. Jego panowanie miało znaczenie głównie symboliczne. Był królem, który próbował zjednoczyć Polskę po rozbiciu dzielnicowym, ale jego tragiczna śmierć zakończyła te ambitne plany. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Nominał sto złotych. Władysław pierwszy Łokietek. Twarz wyrazista, z królewskim profilem i ostro zaznaczoną brodą. Był jednym z kluczowych monarchów średniowiecznej Polski. Jego wielkim osiągnięciem było zjednoczenie rozbitej na dzielnice Polski. Władysław Łokietek pokonał swoich rywali w walce o koronę, a jego sukcesy polityczne i militarne umocniły Polskę po długim okresie rozbicia dzielnicowego. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Nominał sto złotych. Kazimierz trzeci Wielki. Był jednym z najwybitniejszych władców Polski. Jego panowanie to czas niezwykłego rozwoju Polski. Stworzył silne państwo, przeprowadził liczne reformy administracyjne i prawne, a także rozwinął gospodarkę.
Jego rządy uznaje się za złoty wiek Polski średniowiecznej. Kazimierz Wielki zbudował wiele zamków, reformował prawo i gospodarkę. Pozostawił Polskę silną i zamożną. Nominał sto złotych. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Jadwiga, jedyna kobieta w serii. Jej twarz pełna łagodności, ale też siły. Jadwiga Andegaweńska była królem Polski, a nie królową, jak często jest mylnie przedstawiane. Została koronowana na króla w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku, co miało ogromne znaczenie dla historii Polski. Jadwiga była pierwszym monarchą, który przewodził państwem jako kobieta, a jej rządy miały kluczowe znaczenie w dołączeniu Polski do Unii z Litwą. Była także wielką fundatorką kościoła i kultury, a jej śmierć pogłębiła kryzys polityczny w kraju. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty i pierwsza moneta w serii o nominale pięćset złotych. Moneta z profilem Jagiełły, króla wojownika i dyplomaty. Jego twarz spokojna, ale dostojna. Władysław drugi Jagiełło był wielkim księciem litewskim, który poślubił Jadwigę Andegaweńską i tym samym stał się królem Polski. Jagiełło dzięki swojej unii z Polską zapisał się w historii Polski jako władca, który zapewnił Polsce zwycięstwo pod Grunwaldem w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Jego panowanie doprowadziło do rozwoju Polski i Litwy, a także stworzenia potężnego państwa jagiellońskiego. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Nominał dziesięć tysięcy złotych. Władysław trzeci Warneńczyk. Król młodo zmarły, poległy w bitwie pod Warną. Portret młodzieńczy z lekkim smutkiem na twarzy. Był królem Polski i Węgier. Warneńczyk zginął w wieku dwudziestu lat podczas krucjaty przeciw Turkom. Jego śmierć była szokiem dla Europy, a po jego śmierci Węgry i Polska zostały osłabione. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Nominał dwadzieścia tysięcy złotych. Silny i długowieczny monarcha dynastii Jagiellonów. Kazimierz czwarty Jagiellończyk. Oblicze wyważone, ale z twardymi rysami twarzy. Portret ukazuje króla mądrego i sprawiedliwego. Jego panowanie to jeden z najważniejszych okresów w historii Polski i Litwy, charakteryzujący się umocnieniem dynastii Jagiellonów i wzrostem znaczenia obu państw w Europie Środkowo-Wschodniej. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Nominał dwadzieścia tysięcy złotych i ostatnia moneta z serii z wizerunkiem Zygmunta pierwszego Starego. Renesansowy monarcha, ojciec Zygmunta Augusta. Na monecie ukazany z elegancją i dostojeństwem epoki, którą symbolizował. Jego panowanie to czas wielkich zmian, rozwoju gospodarczego oraz wzrostu potęgi Polski w Europie. Wprowadził reformy administracyjne, dbał o rozwój kultury i architektury. Jego czasy to polski renesans.
Choć monety z tej serii nie są wybite ze szlachetnych kruszców, takich jak srebro czy złoto, ich wartość kolekcjonerska potrafi zaskoczyć. To nie tylko kwestia wieku, ale także wyjątkowego miejsca w historii polskiej numizmatyki. W stanie menniczym, bez rys, śladów obiegu, z idealnym połyskiem, pojedyncze egzemplarze potrafią osiągać ceny od kilku do kilkudziesięciu złotych. Na wartość wpływa stan zachowania konkretnego rocznika, a czasem nawet niuanse techniczne związane z biciem monety. Ale ta seria to coś więcej niż tylko liczby i ceny. To opowieść zamknięta w piętnastu krążkach metalu, z których każdy przenosi nas w inną epokę polskich dziejów. Kompletna seria to prawdziwa gratka, nie tylko dla zbieraczy monet, ale dla każdego, kto ceni historię, symbolikę i tradycję. Zbieranie tych monet to nie tylko hobby, to emocjonalna podróż przez wieki. Każda moneta to przystanek, który pozwala spojrzeć wstecz, nie tylko na władców, ale też na czasy, w których moneta powstała. To także wspomnienie dzieciństwa dla wielu, którzy pamiętają jeszcze, jak takie monety trafiały do obiegu lub były wyjmowane z prezentowych pudełek. Dla młodszych to pomost do historii, który można trzymać w dłoni. Jeśli jesteś kolekcjonerem monet z okresu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, ta seria to pozycja obowiązkowa. Jeżeli kochasz historię Polski, to właśnie te monety potrafią ją opowiedzieć w najprostszy, najbardziej symboliczny sposób. Bez słów, poprzez wizerunek, datę i detale. A jeśli dopiero zaczynasz przygodę z numizmatyką, to może właśnie od tej serii warto zacząć. Numizmatyka to nie tylko inwestycja. To pasja, to emocje, to sztuka i historia zaklęte w małych krążkach metalu. Z tej strony NumiHunter. Polujemy na monety. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.